To jest trzyminutowa pigułka wiedzy. Zaczynamy. Dzisiaj na blat bierzemy context window. Co to jest i po co jest nam potrzebne? Otóż context window jest to to wszystko, co trafia do modelu, aby mógł on odpowiedzieć na nasze pytanie. Jest to zarówno prompt, który wysyłamy bezpośrednio do modelu, oraz cała historia naszej konwersacji z modelem. Może to również być plik, który załączamy do modelu po to, aby na przykład przeanalizował nam naszego Excela pod jakimś tam kątem. To wszystko jest to kontekst, który trafia do modelu. Po co jest on nam potrzebny? Im więcej dobrego kontekstu, tym bardziej model może doprecyzować swoje odpowiedzi i możemy uzyskać właśnie to, co jest nam potrzebne. Jakie mamy standardowo konteksty? W przypadku takich standardowych modeli jest to zazwyczaj sto dwadzieścia osiem tysięcy tokenów, czasami jest to dwieście tokenów. Modele Gemini mają nawet po dwa trzy miliony tokenów. W takim przypadku możemy załadować nawet całą książkę i odbywać konwersację z modelem na temat tej książki. Wyobraźcie sobie, że nie musicie czytać lektury, tylko wrzucacie sobie takiego P D F a i, e, pytacie go o różne kluczowe tutaj aspekty. Jakie są natomiast ograniczenia takiego kontekstu? Oczywiście jest to rozmiar, em, no i jeżeli podamy więcej tokenów, e, na wejściu, e, no to ten kontekst zacznie być przycinany przez model, co może skutkować, e, temu, że no, model, mm, nie ma wszystkich informacji niezbędnych do rozwiązania naszego pytania. Natomiast z drugiej strony, jeżeli w kontekście przekazujemy dużo różnych informacji, które nie są ze sobą powiązane, mogą one powodować problemy w generowaniu odpowiedzi przez model, ponieważ, e, no, mamy, e, po prostu różne tematy. Dlatego bardzo ważne jest to, że jeżeli zaczynacie jakiś nowy wątek, jakiś nowy temat z modelem, z czatem G P T, to warto rozpocząć nową konwersację, aby te wcześniejsze rozmowy nie wpływały na to, co ten model widzi. Dlatego pamiętajcie, aby w kontekście znajdowały się najważniejsze informacje, ale nie wszystkie konwersacje, które odbywaliście z L L M-em wcześniej. W takim przypadku będziecie w stanie uzyskać bardzo dobre odpowiedzi.